Czterdziestojednoletnia Marzena Kuźma jest adopcyjną mamą trzech córek, wychowanek domu dziecka w Bielsku Białej. Okazało się, że jest chora. Śmiertelnie. Pewnego dnia, kiedy chciała wyjść z samochodu, okazało się to niemożliwe. Zobaczyła swoje nogi, jednak ich nie czuła. Nie mogła się ruszać, była jak sparaliżowana. Wtedy naprawdę zaczęła się bać. Podejrzewano białaczkę, potem stwardnienie rozsiane. Po kilku miesiącach, gdy pobrali jej szpik do badań i zlecili rezonans, poznała właściwą diagnozę. Jamistość rdzenia. Potem zaczęła się wegetacja, bo życiem tego nazwać nie można. Nikt nie wiedział, jak ją leczyć. W zeszłym roku zaczęła mieć problemy z chodzeniem. Po rezonansie głowy lekarka stwierdziła zaniki w mózgu. Powiedziała, że Marzena ma mózg staruszki.
Mam zaniki podkorowe, gdzie nie są adekwatne do mojego wieku, więc w Polsce no nie, lekarze nie podejmują się żadnych operacji z racji tego, że jest bardzo duże ryzyko.
Kilka miesięcy temu dowiedziała się o klinice w Barcelonie. Dokładnie o Instytut Chiari Syringomyelia Scoliosis. Wykonuje się tam specjalistyczne operacje na rdzeniu kręgowym. Jest nadzieja. Operacja jest kosztowna. Do dwudziestego szóstego maja trzeba uzbierać sto tysięcy złotych. dwudziestego maja o osiemnastej trzydzieści w Bielskim Centrum Kultury Włóczykije, Grupa Furmana i Walimy w Kocioł zagrają koncert charytatywny, z którego cały dochód pójdzie na operację Marzeny. Będzie rockowo,
Jazda na E T Z jest najlepszą jazdą na świecie.
filmowo
So I face it all together, it's skyfall.
i rytmicznie. Nie możemy pozwolić, by Marzena osierociła trójkę adoptowanych dzieci. Bilety, cegiełki po czterdzieści złotych są do nabycia w Bielskim Centrum Kultury. I jeszcze jedno. Do akcji charytatywnej przyłączył się chłopiec z zespołem Downa, który chce mieć wkład w pomoc i zagra na perkusji z naszymi muzykami. Czekamy na Was dwudziestego maja o osiemnastej trzydzieści w Bielskim Centrum Kultury. Koncert charytatywny dla Marzeny Kuźmy.
Pomyśl o pokoleniach, a one mówią: chcemy zrobić świat lepszym dla naszych dzieci i dzieci naszych dzieci. One wiedzą, że ten lepszy świat jest dla nich i wiedzą, że mogą uczynić go lepszym miejscem dla wszystkich.
Dying, if you care enough for the living, make a better place for you and for me.